Cześć, ja jestem Leonek dwadzieścia siedem, a ze mną jest brat.
Siema.
I dzisiaj będziemy reagować na nasze stare filmiki, yy, znaczy z Kuby kanału. Hubert Jakub.
No jeszcze z Leon z twojego będziemy.
A, no to zaczynamy. Yy, dobra.
Włącz mój pierwszy film, który ma dziewięć przecinek siedem tysiąca wyświetleń. Co tu jest?
Dobra.
Hej, tutaj pies Ben. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z wiadomości.
Boże. To ma dziewięć przecinek siedem tysiąca.
W naszym miasteczku wczoraj była lawina, wielki wybuch był.
Ej, sto trzydzieści siedem łapek w górę?
Ty nie umiesz mówić, czy co?
sto trzydzieści osiem.
Ej, na, jak na taki kanał to dużo łapek.
A ja se ziewam, nic nie robię.
To chłopie, miałem wtedy zero subskrypcji.
Dobra, powiemy więcej o naszym miasteczku. Wczoraj było wiel wielki...
Ty to mówisz?
No.
Wielki mecz piłki nożnej, tak, koniec już faktów, do widzenia.
Zatrzymaj, zatrzymaj film. Dobra, przełączę ci.
No.
A, najstarsze. Naj... Teraz jaki film puścisz?
Mm.
O nie, tylko nie ten Lego City! Nie! Nie! Nie!
Cześć, ja jestem. Ja jestem Rafał i dzisiaj jest, no, jest seria Lego City, pierwszy odcinek.
Kuba tego odcinka nienawidzę.
Chłopie, jeszcze był drugi odcinek z tego!
Dobrze. No to przedstawię wam wszystkich, którzy
Za chwilę go włączymy. Woo!
Pierwszy odcinek Lego City z trzema subskrybentami pewnie.
występują w tej serii. Uwaga. Pierwszą osobą jest budowniczy, który zawsze wszystko zbuduje.
No i się wtedy w ogóle się jarałem, że mi tak animacja wyszła, że zrobiłem cięcie i ten.
Drugą osobą, która będzie występowała w Lego City, jest Ninjago.
I ludków postawiałem. I wtedy się tym jarałem. A teraz... Ja pewnie za, kurde, pięć lat też będziemy się z tych filmów śmiać.
Trzecią osobą jest czarodziej.
Będziemy się tych filmów wstydzić.
No właśnie.
Ja już się wstydzę tego, co wrzuciłem
Czwartą osobą jest nasz
Ja nie.
wczoraj.
kolega, który zawsze wszystko wie.
<laughs> No nic, no dobra, to były
Czego?
Piątym jest nasz
żarty twoje.
Dobra, zrobię no, inny film, bo ja nie umiem obsługiwać komputeru.
naukowiec, który zrobił badania.
O, to jest mój komputer, ale on na nim film nagrywa. No włącz jakiś.
Lego City nie włączę, bo to będzie nudne.
Ale dużo tego kota to... O!
O tutaj.
Moja pierwszy raz pokazałem...
To!
To ja to już widziałem, Leon też, my to milion razy oglądamy.
Tak.
Nie pokażę wam całego, ale
Cześć!
Cześć, ja jestem Hubert Jakub, a ze mną jest mój brat.
zobaczcie to! Uwaga! Jeśli nie widzieliście tego, to zobaczycie teraz.
O, my już się z wami żegnamy. Jeśli chcecie ten odcinek.
Czekajcie!
Odcinek, to musicie zostawić.
Łapkę dule!
Tak, właśnie, pięćset łapek w górę to następny odcinek.
Na moim kanale Hubert Jakub, tutaj widzicie, poczekajcie.
To jeden, to jedno takie jajko, więc
Tutaj kanał Hubert Jakub, Wielkie Jajko pełne niespodzianek, cztery lata temu. Więc jeśli ktoś by chciał obejrzeć sobie ten film, to na moim kanale.
A Kuba wtedy brał oddech i...
No, tutaj się zaciąłem na sekundę i Leon mi powie... Leon powiedział łapki w górę. Patrzcie.
chcecie ten odcinek, to musicie zostawić.
Łapkę dule!
Tak, właśnie, pięćset łapek w górę to następny odcinek.
Ej, to jest chyba jeden z lepszych odcinków na kanale.
No.
To jeden, to jedno takie jajko, więc...
E, dobra.
Dobra. Kolejny odcinek robimy.
No.
Sprawdzamy.
Dawaj. Zaraz będzie twój kanał.
Tak.
Włącz coś, co już było trzy lata temu. Nie cztery, tylko szukaj trzech lat.
Trzy. Trzy.
Brawl Starsa nagrywałem. O, już są trzy lata, to Clash Royale.
La. Nie, Clash Nie, bo będzie nudno.
Tutaj jest Clash Royale trzeci odcinek. Minecraft.
To.
O, kibelek sobie kupiłem wtedy.
Cześć, ja jestem Kuba, a dzisiaj
A ja kupiłem sobie strój wojskowy.
Dobra, weź to zwiększ, bo widzowie nie będą widzieć tak dobrze.
yy, będę jakąś... Kupiłem sobie dzisiaj coś.
Ej, nie zmieniłem się za bardzo w te trzy lata, nie?
No i
Jakoś wyglądam
No.
dawno serii nie było, jak coś kupowałem, więc dzisiaj
tak samo teraz. A czemu ja się
Pamiętam jeszcze.
mm, powraca do serii, no i kupiłem sobie, uwaga, uwaga,
gapiłem tam? Tam mamy teraz karty piłkarskie. Cały... Ja tak tam cały czas.
takie coś. Nie wiem, co to jest.
A to y, Kuba kiedyś, za, zanim jest plakat ten y, Brawl Stars, Kuba kiedyś chyba narysować.
Tutaj są jakieś... O, tutaj z boku są jakieś stworki.
Brawl Starsa? A gdzie jest ten kibelek? A my go jeszcze mamy?
Czekajcie chwilę, bo muszę to otworzyć.
Mamy, tylko gdzieś chyba jest na strychu.
A, bo pewnie już jest do tych rzeczy wyrzucony.
Mój brat sobie kupił taki zestaw żołnierza, kask, kamizelkę, tam jeszcze karabin i coś dołożone, a ja już mam mój kibelek.
Ale fajnie, ej, jakbyśmy kiedyś przynieśli ten y, na twój odcinek kibelek, to by była fajna pamiątka z trzech lat.
Dobra, co to jest?
No. Ja to ten.
Uuu, mamy tu coś takiego. Jakieś pudełka to będzie.
Ale to jeszcze taki głos. I, i tutaj mamy coś takiego.
Do końca odcinka będę w tym. Dobra, to chyba sam otworzę.
A sorry widzowie, jak coś tak, e, no,
Czy będę musiał iść po nożyczki?
tak, w komputerze, nie?
Chyba tak.
No.
E, ten, wiatrak tak robi.
To zaraz przyjdę.
Jakbyście słyszeli takie szumy, o, szumy byście słyszeli, to dlatego, że wiatrak tak robi. I my nie możemy nic z tym zrobić, więc no.
Zrobię cięcie, bo za długo będę szukał tych nożyczek. E, dobra, nie wiem dlaczego robiłem cięcie.
Dobra, przełącz na, przełączamy ten film, bo to już jest nudne. Ile to ma wyświetleń? trzydzieści dziewięć w trzy lata, no to ja tyle robię w godzinę. Teraz. trzysta sześćdziesiąt jeden subskrypcji, wbijamy czterysta do końca wakacji. Oj, sorry, zrobiłem ci nie tak.
Co?
Dobra.
Już są trzy lata. Tutaj coś.
Dawaj, włącz pierwszy odcinek mojej ferajny.
Dobra. Ej, to był... Gdzie to jest?
Survival z Leonem? Nie, tutaj widzisz?
A.
dziewięćdziesiąt sześć wyświetleń.
Cześć, ja jestem Hubert Jakub, a dzisiaj zaczynamy nową serię, czyli że Survival z Leosiem.
To się na początku Survival z Leonem nazywało, teraz jest Mała Ferajna.
Tak, czyli żegnamy Survival z Leosiem. No to chyba...
Już w drugim odcinku zmieniliśmy tego nazwę.
Dobra, idę już zabić owieczkę, żeby...
To jeszcze były takie teksturki.
Le... Żeby mieć wełnę.
No to był Crafting and Building, gdzie nie mieliśmy tego tekstu
Bo...
Dlaczego to nie uderzyłaś?
pewnie. Co? Jak ja zabiłem owce na cztery hity?
Sorki, dobra. Idź, ja idę po
Łapką.
Nie wiem.
drzewka, żeby później zrobić
Ej.
O, jeszcze ta nagrywarka Mobidzień, czy tam jakoś się to nazywało.
nasz domek. Oczywiście domek.
Ja już tym nie nagrywam.
Domek.
Ja nadal nagrywam.
Leoś. No i co powiesz, Leoś?
<laughs> No i co powiesz, Leoś?
Będzie fajna seria, a ile mają zostawić łapek w górę, żeby była, żeby był następny odcinek z tej serii?
<laughs>
Dziewięć.
No to zostawiajcie dziewięć łapek w górę.
Dziewięć łapek w górę z kurde pięcioma subskrybentami?
Próbujcie zostawić.
No bo około miałem pięciu subskrybentów wtedy.
Już mam prawie dziesięć Drewno się zatrzymało.
No to... To jest niemożliwe.
Nawet teraz nie mam dziewięciu łapek w górę.
Okej.
Tak szybko.
Okay. Muszę zbierać brzozę.
A mam trzysta.
Le.
Co ty śpiewasz?
Ej, a dla ciebie jaki sezon Małej Ferajny był najlepszy?
To, to Zuzia, Tulą.
No chyba ten trzeci albo pierwszy.
No dobra.
Nie wiem, dobra.
Mm.
Teraz oglądamy twój kanał.
No. Lep...
Chyba że obejrzymy jeszcze mój coś.
Leon, ty lepiej graj. Ja...
Jakiś...
Nie.
A to twój teraz?
Tak.
To szybko przełączamy się na Leona kanał. Wystarczy zejść w główne i tutaj Leonem. dwadzieścia dziewięć subskrypcji. Subskrybujcie Leona! Subskrybujcie Leona, bo on wbija trzydzieści subów. Bo jak go nie subskrybuję... No on już miał przez chwilę trzydzieści, ale ktoś go subskrybował. Dobra. Wideo. Najstarsze. I włączaj.
Mój pierwszy filmik włączymy?
No, u mnie też włączyliśmy pierwszy, tylko że twój rok temu. To za, za twój kanał nie jest aż taki stary jak mój.
Pierwszy Robloxa. A w ogóle miałem y, kilka kanałów. Dwa, dwa.
No, on miał, no, pierwszy mu się usunął, bo filmów nie wrzucał, a teraz ma ten drugi.
Cześć, jestem Leon i dzisiaj jest ze mną mój brat.
Elo.
Ja też miałem kanał Hubert Jakub Games i się usunął, bo filmów nie wrzucałem.
I dzisiaj mam mój.
Ej, y, wtedy jeszcze mnie nie było widać, tylko brzuszek.
Jak widzicie, Leon nagrywa z kompa.
No, mam nadzieję, że teraz też
Tak.
Y,
Ja gram
cię widać.
to jest mój komputer.
Znaczy ja muszę tak zrobić, żeby mnie było widać.
Y, no.
Bo jak tak siedzę, to mnie też widać tutaj.
Tamto konto Leonowi się usunęło niestety.
Tylko.
Ale tutaj będą już coraz więcej. Leon chyba będzie nagrywał z kompa, więc no.
A w ogóle tu się lepiej gra.
Jak mogę powiedzieć.
Lepiej gra, a w poprzednich odcinkach nie wiedziałem, co zrobić.
Też Leon, pamiętaj, że tu jest kamerka, nie?
Nie było wcześniejszego niż tego.
Ej, nie, później.
Więc jak coś głupiego zrobisz, to będą widzowie będą to widzieć.
No. Fajny odcinek, taki pierwszy.
Leon tu już ogarnia, gra dopiero przed chwilą zaczął.
Dobra. Eee, włączymy teraz jakiś sprzed ośmiu miesięcy może.
No.
Eee, na przykład, gdzie tu jest osiem miesięcy, sześć.
O.
O, jest to wylosowany skin. Ja to pamiętam,
Nie!
Elo, ja jestem Leon, a dzisiaj będziemy y, ten
jakbyśmy to wczoraj nagrywali, naprawdę, to pamiętam to do dzisiaj.
Ja to...
y, koło fortuny kręcić i będziemy
Ja tego odcinka nienawidzę.
No to po co takie nagrywasz?
nagrywać przez cały odcinek i przybliżymy się i kręcimy.
Chociaż ja też nienawidzę połowy moich odcinków. Dobra, zobaczmy, jak ci wyszedł ten skin.
Ale nie wiesz, czy ci skin wypadnie.
Dobra, tutaj mamy porównanie do tego skina, no i...
Prawda?
Ronaldo!
Co to było?
Nie wiem.
Biegaj, nie miałem. A w ogóle nie miałem brązowych, więc założyłem szare.
Real Madryt, a fan Barcelony, a Real Madryt Portugal.
On w ogóle miał krótkie spodenki, no masz.
Nie, to jest taka logika.
Sandały założyłem.
Jeszcze czapki nie ma, no to...
No ale my nie mamy!
Poczekajcie. Ty stań po...
Widzę, co?
tutaj.
No?
Po ty... No nie, no Boże, Leon, stań
Co?
Mam
prosto.
No.
metamorfozę włosów.
A po tej stronie się wyświetla oryginalny skin i ocencie, czy jest podobny.
To miałem takie, a na odcinku czasami będę miał coś na włosach.
No, gdzieś tu. Nie, większy taki.
No.
Dobra, chyba już kończymy ten odcinek. Więc na ten odcinek, na ten odcinek to już było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę. Wpadajcie na kanał Hubert Jakub.
Siema, e, ten co był przed chwilą, o... Chwila, znowu zapomniałem. Na ten kanał, o tu. Hubert Jakub.
Zostawiajcie subskrypcję i z dzwoneczkiem i pa!